Hi Sharks! Moi drodzy, kolejny piątek, kolejny piłkarski angielski. Dzisiaj bardzo prosty skill. Wczoraj Polska pokonała Wyspy Owcze, Faroe Islands, Poland 0-2, 2-0 dla Polski. I słuchajcie, wielu z Was pewnie powie bez problemu, jakbyśmy powiedzieli, wczoraj patrzę na awizowany skład przed meczem, Arek Milik na ataku. No i wiele osób powie, że Milik is a striker, Milik is an attacker, Milik is a forward, że Milik jest napastnikiem. Ale ilu z Was przed tym filmikiem byłoby w stanie powiedzieć, że Milik jest najwyżej ustawionym zawodnikiem? Taka dziewiątka oczywiście, number 9. Milik plays in the number 9 position. Milik is number 9. Milik is a striker, attacker, forward. Patrzcie, ile mamy opcji, tak? Później mamy te wszystkie target man, poacher, fox in the box and so and so on. Słuchajcie, wyrażonko Milik plays up front. Milik plays up front. W tym tygodniu przerabiałem pewien materiał z moimi podopiecznymi takiego angielskiego trenera Luton Town. Ja zawsze mówię Luton Town are the Puszcza Niepołomice of the Premier League, czyli Luton Town to jest taka Puszcza Niepołomice Premier League, czyli zespół teoretycznie nikt nie spodziewał się, że awansuje, awansowali, grają i tak dalej. I ten trener, on się nazywa Rob Edwards, taką 30-minutową analizę meczu Sheffield United Luton Town miał i między innymi ja często uczę moich podopiecznych, zadaję takie pytanko: would you say it this way? Czy powiedziałbyś to w ten sposób? Would you say it this way? No bo to, że wielu z Was by powiedziało an attacker, striker, forward, to jest proste. Ale moja filozofia nauczania angielskiego polega na tym, że krok po kroku, jak znamy attacker, dorzucamy sobie forward. Znamy te dwa, dorzucamy sobie striker. I w tym wypadku play up front. Przypominam, pod spodem www.kornelpaszkiewicz.pl, tam jest notatka treningowa, to jest napisane. I popatrzcie, jakie to jest proste. W miejsce Milik wstawiamy sobie każdego innego napastnika. Weźmy sobie Śląsk Wrocław w Ekstraklasie, Exposito plays up front. Legia Warszawa, Pekhart plays up front. Pogoń Szczecin, Koulouris plays up front. Lech Poznań, Ishak, czy teraz Marchwiński, plays up front. Mógłbym tak każdy zespół wymieniać, nie chodzi o to. Premier League, nie wiem, Haaland plays up front. Aston Villa bodajże, Ollie Watkins plays up front. Barcelona, oczywiście kontuzjowany, ale if he's not injured, Lewandowski plays up front. W ten sposób bawimy się, rozwijamy się i w ten sposób dorzucamy sobie kolejne elementy. Czyli zachęcam Was do nauczenia się wyrażonka play up front, bo tego wyrażenia w specjalistycznej analizie dla trenerów użył prawdziwy Anglik. Uczmy się od prawdziwych Anglików. Nie poprzestajmy tylko na tych podstawach, idźmy do przodu. Step by step, continuous and never ending improvement. Stały i niekończący się rozwój. A zatem Benzema, Lewandowski, I don't know, Pekhart, Exposito, plays up front. We wczorajszym meczu Milik plays up front. Okay, enjoy the football weekend. See you guys. Bye bye.